Dobra, taki update. Przyszła właśnie do mnie paczka, kurier przywiózł mi. Zaraz wam pokażę co. Voila, jak to mówią, jak się mówi. No spoko, wszystko. Pasta termoprzewodząca Arctic M, M X cztery. Mówi się, że jedna z lepszych past, ym, że ponoć, no oczywiście trzeba dobrze ją rozprowa-, rozprowadzić, ale widać w komplecie jest taki tutaj, yy, taki zamiast, nie wiem, ludzie używają karty kredytowej <laughs> czy tam debetowej do rozprowadzania po całej powierzchni. Tutaj macie specjalny taki przyrząd do rozprowadzania. Yy, tak jak mówię, no firma Arctic, yy, ja korzystam i powiem wam otwarcie, sprawdzona, więc ja polecam dla was tak samo. Tutaj macie instrukcję. Widzę, że polskiego języka nie ma. Za tą pastę zapłaciłem siedem funtów, czyli razy około pięć złotych, to to trzydzieści pięć złotych. W Polsce ją kupicie za dwadzieścia osiem, nawet pięć, dwadzieścia pięć złotych patrzyłem na cenę, o, jak to. Ale są też tacy, co sprzedają po pięćdziesiąt dziewięć. <laughs> No to tak to by wyglądała taka tubka. Pokażę wam, jak ją się nakłada, ale to jak przyjdzie nowy procesor, bo stary chcę wymontować. Tu widzimy wielkość to jest cztery gram, no to będzie na kilkanaście użyć tak naprawdę, więc ta pasta jest bardzo, wystarcza na, wie, na wiele użyć. No, polecam Arctica M X cztery, ym, pasta termoprzewodząca. To taki update na razie.